YouTube, czyli światowa aplikacja i strona, na której rocznie są publikowane miliony filmów. A to ja. Po prostu ja, nagrywający content M T B. Ale co jeżeli powiem Ci, że stworzyłem zupełnie nowe konto na totalnej innej tematyce i anonimowym głosie A I? W tym odcinku pokażę Ci, ile subskrypcji zdobędę w trzy dni ciągłego publikowania filmików z gierek, żeby się dowiedzieć, ile zbiję na tym subów. Oglądaj do końca. Zapraszam. Yo widzowie, mamy godzinę aktualnie szesnastą pięćdziesiąt osiem i padło na nazwę e, Bilbo Games. Nie wiem dlaczego, nie pytajcie, po prostu będzie ogólnie z gierek. No i co, lecimy. Pierwsze, co zacząłem robić, to oczywiście robienie profilowego, bo jeżeli ktoś będzie chciał kliknąć przycisk subskrypcji, to zobaczy fajne profilowe i jeszcze bardziej go do tego przyciągnie. Więc wy też możecie zasubskrybować, jak już tu jesteście, a efekt końcowy wyświetla wam się na ekranie. Potem zacząłem robić szybki baner na swój kanał, żeby jak ktoś wejdzie już kliknie na mój kanał, żeby tam widział taki fajny przycisk subskrybuj. E, no i co? Zobaczcie efekt sobie końcowy. Więc myślę, że wyszło fajnie. A my lecimy do edytowania pierwszego shortsa na tym kanale. Dobra, jak już sobie edytowałem i zaraz zobaczycie efekty tego całego mojego edytowania.
Wielbłądy to najbardziej O P zwierzęta w Minecraft. Dlaczego? Już ci tłumaczę. Wielbłądy są najwyższym pasywnym mobem w grze, co czyni cię niezniszczalnym od zombie. Jak siedzisz na wielbłądzie, to nie trzeba skakać tak jak koniem, żeby przejść przez płotki, więc teraz już wiesz dlaczego.
Ostatnie, co postanowiłem zrobić tego dnia, to założyć fejkowego Facebooka i napisać wiadomości, że potrzebuję subskrypcji, jestem nowy i nagrywam ogólnie, e, wiadomości na przykład z Minecrafta, nie? Zobaczymy, jak to się potoczy i przechodzimy do dnia drugiego. Dzień drugi zaczął się w sumie nawet spoko, bo weszłem na mój kanał i miałem już jedną subskrypcję i czternaście wyświetleń pod moim filmikiem, więc myślę, że git, więc od razu postanowiłem wrzucić kolejnego shortsa. Okazało się, że dzień drugi wyglądał totalnie tragicznie. Zdobyłem dwie subskrypcje, ale nagle wszyscy moi subskrybenci odjęli mi po prostu te subskrypcje i zostałem z niczym. Od tego momentu postanowiłem mocno przytryhardzić i nagrać coś fajnego, co by podbiło serca minecraftowych widzów. <laughs> Nie wiem, czy tak można nazwać, ale powiedzmy. Następnie zrobiłem mini edita, wiecie, takie Minecraft coś tam, jakieś skille <clears throat> i tak dalej. No i co? Poszedłem na dwór na około pięć godzin i tak wróciłem, to to, co ujrzałem, było po prostu piękne. Gdy wbiłem na mój kanał, ujrzałem osiem subskrypcji, a mój pierwszy film dobił trzysta wyświetleń i dwadzieścia dziewięć łapek w górę. Jak nie miałem nadziei, teraz zacząłem już ją mieć. Potem wgrałem swój ostatni filmik na moim kanale, właśnie tym Minecraftowym, i nadszedł koniec dnia trzeciego.
Dobra widzowie, wchodzimy na kanał, wyświetl swój kanał i mamy osiemnaście subskrypcji i łączny wynik nasz to jest siedemset dwadzieścia sześć wyświetleń i tyle udało nam się zdobyć przez trzy dni e, właśnie wygrywania takich filmików, e, więc myślę, że to jest naprawdę spoko wynik. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego filmu, pamiętajcie o subie, łapce, no i co? Siemaneczko!